Na początku proszę Cię o jedno. Zostaw proszę tego lajka i suba. Chociażby dlatego, żeby ten piękny Aleksandru się uśmiechnął. A my zacznijmy zabawę pod nazwą Zimowe Okno Transferowe. Powiem wam taki szybki raport. W ciągu tego okienka ściągnęliśmy trzech nowych zawodników. Pierwszym z nich jest widoczny Paweł Sokół, który trafił do nas za 300 tysięcy euro oraz 5% kwoty od przyszłej sprzedaży. Potrzebowaliśmy rezerwowego bramkarza, ponieważ Radosław Cierzniak trafił do rumuńskiego CFR Cluj. Paweł Sokół ma potencjał, żeby w przyszłości stać się nawet jednym z ważniejszych zawodników Legii, tym bardziej, iż Radosław Majecki może niedługo dostać potężną ofertę. Może to być lato, przyszły rok, nie wiem. Ale na pewno będzie wysoko oceniony i to sprawi, że może odejść. Natomiast co do Pawła Sokoła, mamy w razie czego zabezpieczenie i rezerwę. Tymczasem przejdźmy do transferu numer 2, a okazał się nim być ruch Jakuba Czerwińskiego z Piasta Gliwice. Jak widzieliście, była oferta, żeby go wziąć za prawie 5 milionów euro bez rozmów z klubem, ale ja uznałem, że nie chcę tak dużo wydawać i że te 3,5 miliona wydane za Maksyma to ma być nadal rekord transferowy. Dlatego zaoferowałem Igora Lewczuka oraz ponad 3 miliony euro. Długo żeśmy się targowali, ale ostatecznie skończyło się na kwocie 3 miliony 300 tysięcy. Potrzebowaliśmy środkowego obrońcy, gdyż tak naprawdę mamy starzejącego się Jędzę. Lewczuk odchodzi, Astis poszedł do Brazylii. Idąc dalej, Wieteska i Remi, czyli tak naprawdę mamy trzech sprawnych obrońców, takich dobrych. Więc postanowiłem, że Jakub Czerwiński będzie dobrym wyborem, bo właściwie to jest pewność, że będzie grał w pierwszym składzie. Całkowicie szczerze, myślałem też o Michale Pazdanie, ale ostatecznie doszedłem do wniosku, że ten jak Czerwiński będzie dobrym wyborem, bo już ma doświadczenie, kiedyś grał w Legii, czyli chciałby wrócić na pewno, więc dostał taką szansę i ją zaakceptował. Drugi transfer w tym zespole, drugi transfer w tym okienku, witamy! Tymczasem przejdźmy do transferu trzeciego, ostatniego. Jest to napastnik. Mówię wam w ostatnim odcinku o tajemniczym napastniku. I wiecie, co się okazuje? Że waszymi głosami został on mimo wszystko odrzucony. Tak naprawdę te głosy nie podpisał, podpisy były porówno, ale komentarz Pitura rób co chcesz i sugestie moderatorów powiedziały mi, że jednak nie warto. A wiecie, kto był tym napastnikiem? Ktoś, kto kiedyś was zachwycał. W Premier League czy w FIFA 14. Nie kto inny jak Christian Benteke. Ale niestety odrzuciliśmy go. I teraz musieliśmy znaleźć alternatywę. Były pomysły, żeby to był Aleksandar Prijović. Były pomysły, żeby ściągnąć kogoś innego z Ekstraklasy. Pojawił się w myślach Adam Buksa, który w rzeczywistości przyszedł do MLS, ale tutaj jeszcze gra w Pogoni. Nawet myślałem o wypożyczeniu Krzysztofa Piątka, który ostatnio nie ma zbyt dobrej formy.
Ale postanowiłem, że zrobimy powrót do korzeni. I jestem... No nie wiem, co to się stało z tą grą, ale przyjdzie do nas dopiero za pół roku. Skończył mu się kontrakt za pół roku. I nie dano mi nawet możliwości automatycznego negocjowania, tylko po prostu od razu przeszło do negocjacji kontraktu. Nie wiem, gdzie się podział ten transfer i tak dalej. Chciałem go po prostu ściągnąć tam za jakieś grosze. I po prostu dowiedziałem się, że dostaniemy go za pół roku. A wiecie, jak on się nazywa? Nemanja Nikolić! To jest ostatni transfer w tym okienku. Mam nadzieję, że on się spisze po powrocie. Przynajmniej ten jeden rok będzie u nas. Prawdopodobnie Jarosław Niezgoda również będzie zmuszony odejść, jeżeli pojawi się oferta nie od odrzucenia. Patryk Klimala ma pewno pozostanie, ale co do tego Niezgody ja nie wiem. Dlatego zabezpieczamy się w postaci Nemanji, który i tak, mimo tego, że spędził bodaj półtorej roku w Legii, jest legendą. I co ja mogę powiedzieć? Za pół roku witamy z powrotem. Tymczasem wracamy na boiska i pierwsze spotkanie w 2020 roku zagramy z Lechem Poznań, ale nie ligowe, tylko w Pucharze Polski. 1/8 finału i od razu przydzieliło nam takiego rywala. Więc zaczęliśmy spotkanie. Pierwsza akcja miała miejsce już w 7. minucie, gdzie Artur Jędrzejczyk zagrał górą do Cafu, który zagrał do Niezgody. Ten jeszcze z pierwszej piłki odegrał Nociemu, a ten uderzył z daleka. Można było podejść. Jednakże Noci zdecydował się na taki strzał. Tutaj Makuszewski ruszył z akcją i niestety już przegrywamy 1-0. I tak jak wam powiem, to nie było najlepsze spotkanie, ale jeszcze żeby nie było tak źle. Od razu po tej straconej bramce ruszyliśmy do ataku. Noci świetnie kiwał Kostewicza. Niezgoda pakuje piłkę do bramki i jest 1-1 po tym uderzeniu z woleja. Jednakże nie będzie jednak tak dobrze już w tym spotkaniu. Amaral, Czerwiński odpuścił, no i Gytkjær strzelił bramkę na 2-1. No i tak naprawdę pogrzebał nasze szanse na awans. A żeby było jeszcze gorzej, Czerwiński kolejny katastrofalny błąd, bo zagrał właściwie do Amarala, który potem go jeszcze ośmieszył. Strzela w okienko, 3-1, koniec spotkania. Czerwiński, jesteś tragiczny. Nie powiem, trochę szybko odpaliśmy z Pucharu Polski. Osobiście uważam, że zdecydowanie za szybko i mogliśmy to wygrać. Dlatego szybko przejdźmy do spotkania z ŁKS-em, żeby o tym zapomnieć. I powiem wam tak, mieliśmy przewagę, wszystko się dla nas mogło układać, jedynie bramki brakowało. A tu co się dzieje? No Bryła leci sam na sam właściwie, lewą stroną idzie dosłownie pozostawiony, nikt go nie kryje, Ramirez dobija i mamy 1-0. No i przegrywamy z ŁKS-em. Chcieliśmy zapomnieć, no to mamy kolejne koszmary. Jaki jest na przykład ŁKS, ale druga połowa.
Artur Jędrzejczyk! Nie, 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 ja muszę to cofnąć, nie. To, co on tutaj zagrał, ja nie mam pytań. Przejęcie piłki i ta piłka posłana po ziemi przeszła dosłownie każdą linię i ataku, i obrony, i pomocy. I Patryk Klimala strzelił na 1-1. To była ostatnia jednak bramka w tym spotkaniu, które zakończyło się remisem. Ale to pozwoli jednak to zagranie patrzeć z optymizmem w przyszłość i walkę o Mistrzostwo Polski. Naprawdę Artur Jędrzejczyk, co to była za piłka? Klimala sam na sam, w uspokoju, strzelił w okienko, dziękuję, do widzenia, 1-1. Ja przez dobrą minutę nie mogę uwierzyć, co tu się właśnie wydarzyło. Od razu po tym meczu przejdźmy do spotkania z Rakowem Częstochowa, które odbyło się, no jak sama nazwa wskazuje, w Częstochowie. Już wam powiem spoiler, wygraliśmy to spotkanie i było ono praktycznie pod naszą kontrolą. A pierwsza akcja miała już miejsce w 17 minucie, gdyż Luquinhas dostał długie podanie od Cafu, przełożył obrońcę, natomiast Maxim zrobił to samo z Petraszkiem i strzelił po długim rogu na 1-0, dając na prowadzenie. Naprawdę kapitalna akcja w wykonaniu Rumuna i mogliśmy się cieszyć z bramki. Ale żeby nie było tak łatwo, tutaj mamy jeszcze akcję ze strony Patryka Kuna, dośrodkowanie Markowicz z główki. Jednakże był bardzo blisko pokonania Pawła Sokoła. Na szczęście wciąż prowadziliśmy. I to prowadzenie podwyższyliśmy, gdyż Michał Gliwa wykopał piłkę do środka boiska. Tam Czerwiński wygrał główkę z Markowiciem. Maxim zagrywał głową do Furmana, którym odgrywa. A Maxim, no, chciałem wam coś pokazać, ale najpierw... Brawo PlayStation Share, właśnie o to chodziło. Uciąć nagranie w momencie, kiedy Alexandru Maxim oddaje piękny strzał z 18 metrów. Naprawdę, o to chodziło. Jak widzicie tutaj na powtórce, właśnie taki strzał wpadł. I ja naprawdę, ja nie rozumiem tego. Chyba wyskoczyło mi jakieś powiadomienie, ale co z tego? Ja mam wyciszone powiadomienie na PlayStation, więc nie wiem, czemu mi ucięło to nagranie. Nie wiem, nie pytajcie się mnie. Natomiast co do samego prowadzenia, to mogliśmy je jeszcze podwyższyć. Luquinhas zagrywa do Maksima do środka boiska, który odgrywa do Mikowiasowi. Ten zagrał do Cafu, który potężnym uderzeniem z lewej nogi załadował dosłownie w poprzeczkę. Naprawdę niewiele brakowało, byśmy mieli już 3 bramki w tym spotkaniu. A poza tym mieliśmy jeszcze jedną sytuację, gdyż Arvydas Novikovas pokręcił Szymonowicza, uderzył technicznie, jednakże Michał Gliwa obronił to uderzenie. Wynikiem 2-0 zakończyło się to spotkanie. Jak widzicie, tutaj szansę dostał młody Damian Adamczyk ze szkółki juniorów w tym meczu na ostatnie 10 minut. Jednakże nic wielkiego nie pokazał, dlatego moim zdaniem możemy zakończyć temat tego spotkania. Aha, jeszcze jedno zauważyłem. Jarosław Niezgoda, z kim ty tu przybijałeś piątkę?
Tymczasem czas zagrać mecz z Jagiellonią i to był jeden z takich ważniejszych spotkań w Ekstraklasie, gdyż Jagiellonia również liczy się tam w walce o europejskie puchary. I powiem wam tak, pierwsza połowa to były przede wszystkim niewykorzystane okazje różnego typu. Na przykład tutaj Nowikowas, pierwsza akcja, no Jezus Maria, kiwnął czterech obrońców, ale Maxi z pierwszej piłki nie trafił, Klimara również się nie poprawił. I Sandomierski spokojnie złapał piłkę. Jednakże kolejna akcja to jest po prostu niesamowite zagranie w wykonaniu Pawła Stolarskiego. Jednakże Nowikowa, który tam wolnego Lukniasa postanowił trafić i trafił w środek bramkarza Sandomierskiego. Co do Mudrzyńskiego, to on właśnie tutaj oddał strzał, ale też prosto w bramkarza, więc nadal utrzymywał się wynik remisowy i bezbramkowy przy okazji. Kolejna okazja miała już miejsce w drugiej połowie. Imaz trafił prosto tak w Majeckiego, który jednak musiał łapać to na raty. Kolejna nasza akcja, tutaj Furman świetnie wypuścił Luquinhasa, który znalazł się w dobrej sytuacji, jednakże mnie się śniło tu okienko, a ten trafił prosto w bramkarza. Ci bramkarze byli jacyś świetni. No chyba że mówimy o akcji w 66 minucie. Tutaj Mudryński, daleka, zbyt daleka wrzutka, ale Prikl wygrał kosztą głowę. Imaz strzelił na 1-0 i przegrywaliśmy w tym spotkaniu. I powiem tak, druga porażka w sezonie się zanosiła. Ale od czego jest kick-off glitch w FIFA 20? Alexandru Maxim zagrywa do Niezgody, który uderza po długim rogu, po lekkim podbiciu tej piłki i jest 1-1. Idealnie wróg zmieścił tę piłkę. A druga akcja to po prostu Paweł Stolarski jest niesamowity. On nikomu nie podał. On spod własnego pola karnego ruszył, kiwnął Prikryla, który chociaż tam wykonał ten ślizg, dziobnął tę piłkę. Jednakże Stolarski na dobrą przywidzę. Prikryl ostatecznie go dogonił, gdyż jak widzicie, Stolarski praktycznie nie ma kondycji. Prikryl przejął, jednakże Paweł Stolarski szybko postawił pressing, wrzucił, a tam znajdował się Alexandru Maxim, który wyjaśnił bramkarza. I mamy 2-1 i mamy prowadzenie w tym spotkaniu w 80 minucie. Wyrwaliśmy te 3 punkty, przegrywaliśmy, ale nie poddaliśmy się. Najpierw zaczęło kick-off glitch, ruszyliśmy od razu do ataku po tej straconej bramce. A potem to, co Paweł Stolarski zrobił, to będzie pamiętane naprawdę przez lata. Znakomita akcja w jego wykonaniu i ten wolej Maksima, idealne dośrodkowanie. A na koniec mogliśmy jeszcze podwyższyć wynik, jak widzicie, Maksim już kompletnie biegać nie umiał. Jednakże jeszcze spróbował szczęścia, Sandomierski jednak złapał piłkę, potem zablokowany strzale i koniec meczu! 2-1, zwycięstwo i 3 punkty na koncie, no kapitalnie. Natomiast co do konferencji prasowej, dlaczego pierwsze pytanie było o Wieteskę, który nie zagrał? Dlaczego nie było pytania o Stolarskiego, który naprawdę zrobił znakomity rajd? Dlaczego nie było pytania o Maksyma, który strzelił tę zwycięską bramkę i zanotował asystę? Dlaczego nie było pytania o Niezgodę, który zaliczył wejście smoka? Nie, dla nich najważniejsze jest to, że Wieteska nie zagrał. Cała FIFA 20.
Tymczasem przejdźmy do ostatniego meczu w tym odcinku, który miał miejsce z Lechią Gdańsk. Pierwsza akcja miała już miejsce w 19 minucie. Dominik Noci zagrywa do Maksima, a ten uderza na 1-0 i powiem wam jedną rzecz. Aleksander Maxim coś naprawdę lubi grać przeciwko Lechii Gdańsk, bo to jest drugi mecz, to jest trzeci gol, a naprawdę stać go było jeszcze więcej i nieraz był naprawdę blisko. Jak na przykład tej akcji strzał z dystansu, ale Kuciak obronił to uderzenie. No jakoś to obronił, to przede wszystkim zaznaczmy. Kolejna akcja, Dominik Noci do środka, Nowikowas, pierwsza piłka do Maksima, ale ten jednak trafił prosto w Duszana Kuciaka, chociaż tu się jeszcze coś nam pomieszało. Piłka poszła do Furmana, Maksim przerzucił piłkę nad Łukasikiem i ja nie wiem, jak tego nie trafił, ale było blisko. A mielibyśmy na pewno jedno z najpiękniejszych bramek tego sezonu w całej Ekstraklasie. A żeby nie było tak kolorowo, oczywiście Flavio tutaj dobre uderzenie z dystansu, jednakże Radosław Majecki był w stanie puścić oczami obok bramki. Natomiast tutaj ta akcja to było po prostu dzbaństwo ze strony Jarosława Niezgody. Ja wiem, że chciał być koleżeński, podać do Maksima, jednakże skoro to nie wyszło, bo mógł na przykład strzelać, to nie wyszło. No i to jest ten problem, a tu proszę, Flavio Paixão od razu strzelił na 1-1. Majecki popełnił błąd, świetnie pograła Lechia w ogóle z pierwszej piłki, asysta Żarko Udovičicia. No i nie wiem, co tutaj zrobili nasi obrońcy. Bramkarz chyba tak średnio miał szansę to wybronić na spokojnie. Jednakże tutaj czas na kolejną akcję. Jarosław Niezgoda zagrywa do Dominika Nociego, który tym razem nie pomylił się przy zagraniu na pustą bramkę, jak zrobił to Jarosław Niezgoda i dał piłkę Nowikowasowi na 2-1. Kolejna akcja. Tutaj Paweł Wszołek próbował strzał właśnie z pozycji stojącej. Jak pamiętacie Ronaldinho z Chelsea w 2005 roku, to mogło to być nawet coś podobnego. Jednakże obronił bramkarz. Tymczasem Cafu kapitalnie zagrał do Nowikowasa na prawą stronę, ten od razu do Pawła Wszołka, który wykonał tak, nie dragbacka, ale trochę cofnął. Cafu z pierwszej piłki 3-1. Dziękuję, pozamiatane. 87 minuta. Lechia mogła mieć jeszcze jakieś nadzieje, ale było już za późno, gdyż Cafu wszedł w pole karne i strzelił z pierwszej piłki na 3-1. A my mogliśmy jeszcze podwyższyć ten wynik. Tutaj Paweł Wszołek zagrał do Kuciaka i można powiedzieć, że to spotkanie już się skończyło, bo jest już właściwie 2 minuty doliczonego czasu z 3, które sędzia doliczył. Jednakże Mateusz Wieteska uznał, że nie, zagrał do Furmana, ten do Cafu, ten do Pawła Wszołka, który wyczekał bardzo spokojnie, zagrał do wchodzącego Patryka Klimali, a tam Cafu, jakby mu nalepa tego nie zabrał, byłoby 4-1. Jednakże kończy to spotkanie, dominacja, może z wyjątkiem tych dwóch akcji Lechii. Naprawdę gnietliśmy ich przez to spotkanie. I tak sobie myślę, że w czas sprawdzić tabelę Ekstraklasy.
Zacznijmy od dolnej ósemki. W strefie spadkowej znajdują się Wisła Kraków, Raków Częstochowa oraz Korona Kielce, mając odpowiednio 14, 15 oraz 16 punktów. Nad nią spokojnie znajduje się Zagłębie Lubin, mający punkty 21. Potem mamy ŁKS Łódź, Jagiellonię Białystok, Wisłę Płock oraz Śląsk Wrocław mający 31 punktów. Walka między miejscami 11 a 13 jest bardzo ciekawa, jednakże ja tak myślę sobie, że sprawa spadkowiczów już jest wyjaśniona. Natomiast co do górnej ósemki. Ósmy jest Piast Gliwice mający 33 punkty, potem mamy Górnik Zabrze, Cracovię 41 punktów, Arkę Gdynię 47, Lechię 48 i Pogoń 49. Ja coś czuję, że zespoły z przedziału 3-5 będą walczyły o tą trzecią blokatę. Natomiast co do walki o mistrzostwo, jeżeli wygramy nasz następny mecz z Cracovią, będziemy przed Lechem o 3 punkty, który przegrał z Lechią Gdańsk i o tym trzeba pamiętać w kontekście walki o mistrzostwo. Chociaż z drugiej strony, jeżeli tak zobaczymy sobie klasyfikację strzelców, to tutaj Christian Gytkjær nie dość, że nie jest zagrożony, to z takim tempem może powalczyć o przebicie rekordu Henryka Reymana, bo było chyba 37 bramek. Najlepszym naszym strzelcem jest Novikovas, mający ich 10. Natomiast potem są Maxim i Niezgoda, mający po 8. A ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję, że wam się on spodobał. Jeżeli tak, to uśmiechnijcie tego Maxima z początku i zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. A ja się z wami żegnam i w następnym odcinku skończymy rundę zasadniczą. Trzymajcie się, na razie i cześć!